Psalm osiemdziesiąty pierwszy wywołuje w mojej pamięci dyskusję sprzed kilkunastu lat, jaką wywołała książka pod tytułem Bóg urojony. Pamiętam, że w takim ogniu dyskusji jeden z wierzących filozofów stwierdził, że argumenty, które zostały tam podane za urojeniem Boga w ludzkich umysłach, można byłoby zastosować właściwie do każdego człowieka, również do mnie, i stwierdzić, że nasze istnienie jest jakoś urojone. Tymczasem w kontekście Psalmu osiemdziesiątego pierwszego dochodzimy do takiego przekonania, że rzeczywiście człowiek może sobie Boga uroić. Człowiek może mieć urojonych bogów. Urojeni bogowie to tacy, którzy są posklejani ze zlepków, ze skrawków naszych wspomnień, naszych doświadczeń, naszych przeżyć, mocno naznaczonych skutkami grzechu pierworodnego, czyli przemocą przede wszystkim, logiką podejrzliwości i lękiem, co ostatecznie składa się na taki konstrukt, na takie urojenie Boga czy bogów, którzy rzeczywiście mogą mieć bardzo wielki wpływ na nasze decyzje, nasze myślenie, na sposób, w jaki postrzegamy ten świat. Mogą rzeczywiście być powodem wielu naszych niewoli, bardzo boleśnie i dotkliwie przeżywanych. I właśnie y, trzeba nam, korzystając z Psalmu osiemdziesiątego pierwszego, usłyszeć słowa Boga, abyśmy nie mieli cudzych, obcych, czy też urojonych bogów jako słowa, które są zachętą do zdemaskowania tych wszystkich urojeń, abyśmy mogli odkryć Boga prawdziwego, to znaczy Boga objawionego. Objawionego w Biblii, ale też objawiającego się w doświadczeniu naszego życia i to przede wszystkim w doświadczeniu wolności, czyli wyzwolenia, uwolnienia do życia w wolności. Autor Psalmu osiemdziesiątego pierwszego tę wolność przeżywa w wielkiej radości. Tak jakbyśmy mogli wejść w jego doświadczenie życia i stwierdzić, że dla niego wolność przynosi radość, która jest sensem życia. Obyśmy nie mieli obcych bogów, obyśmy nie mieli bogów urojonych, obyśmy posłuchali echa tych słów, które brzmią aż spod góry Synaj, bo jak pamiętamy, są to słowa zaczerpnięte z dziesięciorga Bożych przykazań. Ku wolności wyswobodził nas Bóg, ku wolności wyswobodził nas Chrystus. I okazuje się, że właśnie pod względem wolności możemy być do Boga najbardziej podobni.